Yo, cześć, witajcie z tej strony YOUNGMICHAŁ, witam was w kolejnym odcinku z gry LEGO Marvel Super Heroes. I co ludziska, w dzisiejszym odcinku taki właśnie się wziąłem sobie plan do załatwienia, <clears throat> że w dzisiejszym odcinku zrobię własną postać w LEGO Marvel. Tak. Z tego, co się dowiedziałem, tworzenie postaci jest gdzieś tutaj. Chyba tak, tutaj.
This is the Med Lab.
To jest laboratorium medyczne, dzięki nowoczesnej technologii możemy zbudować każdego superbohatera, jaki tylko nam przyjdzie do głowy, z wyjątkiem klonu Spidermana.
Through futuristic technology, can build any superhero you can imagine.
<laughs> Dobra widzowie, to halo, działa ten mikrofon. W prywatności sobie zbierałem holograficzne monety i dzięki temu właśnie teraz w tym momencie mam miliard monet. To jest bardzo dużo. Jakiego bohatera weźmiemy? No chyba pierwszego, jakiego tutaj mamy. No na przykład tego. I co? To jest nazwa. To nazwijmy go. Jak chcę go nazwać? Y, O, U, N, G, Ja, E, M, I, H, A, O. Chyba idealnie miałem, starczy na to. Dobra. <clears throat> Najpierw zajmę się nazwą. Young. Żeby nie było. By the way. Young, ale ja chcę zmniejszyć to. Ja chcę zmniejszyć wszystkie litery. O. Young, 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 Young. Dalej. O! Dobra. Tutaj usuniemy ten znak. M, I, H, A, U. Dobra. Chyba nam starczy liter, z tego co wiem. Mi, C, A, Jezu, nie starczy nam. No cóż, to będziemy musieli sobie tutaj to zrobić. Mi, H, H, A, Ły. Może być ły. O shit, już nie wiem, dobra, nie będzie. No nie, co ja zrobiłem? Shit! Mi, H, A. O Jezu, ale to uciążliwe. Dobra. Jeszcze raz. Michał. Dobra. No i będzie teraz YOUNGMICHAŁ. Dobra. Co to jest? Nie wiem. To jest jakiś, kurde, kod do bomby, czy co? O co z tym chodzi? Cyryby... Kod? Ale na co? Nie wiem, ale... To jest losowy chyba bohater. O, shit! <laughs> O, taki spoko będzie. Dobra. Head. Co on będzie miał na głowę? <clears throat> O, na przykład to sobie weźmy. Włosy. A może sobie włosy weźmy jakieś. O Jezu, ale to będzie... Nie powiem jaka postać, bo zbanują YouTube'a. Ale weźmy sobie te od Thora. O. Jakieś takie fajne... To nie jest jak gówno wygląda. Shit, ja nie wiem, co ja mam zrobić. Nie, to jest brzydko. <laughs> No tak, normalnie. No chyba taka będzie, okej. Morda. Jest kremowa morda, czy nie ma? Teraz sobie czarną wezmę. <laughs> Nie no, żartuję. <laughs> Dobra, nie będę nic kontynuował. Co ja chcę sobie tutaj wziąć? Jakiego tors sobie tutaj chcę wziąć? Nie no, nie kobiecy. Jakiś taki... Na przykład... O, jak to pasuje, dobra. Rękawy. Rękawy, weźmy sobie... A czerwone, dobra. Muszę sobie poszukać czerwonych. A o! Ho, ho, ho! Takie będą idealne. I ręce czerwone. I to takie majty, czy co to jest? To też takie, o, jak to pasuje. I co, jeszcze muszę sobie młot wybrać. Ja chcę młot od Thora, bo wtedy nasz YOUNGMICHAŁ będzie mógł latać. Jeszcze na pewno. Dobra, no to właśnie to jest moja postać. To jest moja postać. Super wygląda. <laughs> I co? Właśnie chyba będziemy musieli sobie ją znaleźć. Gdzieś tutaj. Bohater A, bohater B, C. O, jest YOUNGMICHAŁ. O, shit, ale to jest fajna postać, ty. Potrafisz latać. Potrafisz, co potrafisz? Co potrafisz? Potrafisz latać, masz te pioruny na pewno od Thora, bo ma zdolności Thora. I co? Tak wygląda moja postać. Ale fajnie wyglądają te rogi. Naprawdę fajnie. Naprawdę, naprawdę fajnie.
To jest jakieś zadanko, ale nie. Dobra widzowie, no to lecimy sobie do Manhattanu. Ile mamy złotych klocków? Mamy 128 złotych klocków i niewiele nam klocków zostało, żeby dostać się do kolejnej misji. Więc chyba dzisiaj tego nie wykonamy. W sumie mamy 50% gry już. To jest już bardzo dużo. W dzisiejszym odcinku tak bardziej się zajmiemy eksploracją postaci. Bo mamy tutaj tyle postaci, które możemy sobie odblokować, że to ja nie mogę. Wykonaję sobie jakąś taką pierwszą postać. O, na przykład tą. Akurat tak mi się rzuciło w oko. Więc sobie tutaj wykonamy pierwsze zadanko. Bo kto nam zabroni? Because why not? Dalej, dalej, dalej. Lecimy. Dobra, widzowie, wróciłem po krótkiej przerwie. 5-sekundowej dosłownie. Dobra, jestem. 5-sekundowej przerwie, <laughs> nie 5-sekundowej, dla was to było pewnie 5 sekund, ale dla mnie to było trochę dłużej. Ktoś mi się dobił znowu do pokoju, wiecie jak to jest. Dobra, to jest kolejna postać jakaś. Odblokujmy sobie w ogóle tą postać. Dobra, jestem już, jestem. Sorry, że takie cięcia robię, ale no trochę mi ktoś tutaj przeszkadza w nagrywaniu. Dobra, widzowie, mamy agenta IM. To nie jest IM, tylko to jest agent Hydry. Co on potrafi? On potrafi strzelać, potrafi latać. Ale to chyba było wiadome, bo nie wygląda na osobę, która mogłaby latać. Nie wygląda, po prostu jest taka inna. Oh shit! No nie, no nie, ja nie chciałem tego zrobić. Dobra, na górze pewnie. Poczekajcie, bo mi włosy. Ja mam długie włosy, jakby kogoś to interesowało, w sensie ja mam dredy. Więc jakby to... <laughs> Ale ja serio mam dredy. Jakby kogoś to interesowało. Taka ciekawostka. Pewnie każdy teraz sobie uzna, że żartuję, ale ja nie żartuję. Akurat nie żartuję. Może kiedyś na jakimś specjalu pokażę twarz? <laughs> Nie no, żartuję. Raczej się to nie wydarzy szybko. Dobra, ale skupmy się na grze. Skupmy się na grze, a nie mówmy o moich włosach, a właściwie to dreadach.
No i mamy kolejny schemat Havok. Hawok. Hawok?
I walk.
Nie wiem nawet, jak się czyta jego nazwę. Nie ty. Hawok. Hawok. Ty, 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 ty. Nie potrafisz latać? Shit. Co ty potrafisz? Potrafisz mieć jakieś płomienie. O, masz płomień.
That guy doesn't look.
Ale szkoda, że nie potrafisz latać. Ty akurat wyglądasz, jakbyś mógł latać. Jakieś od razu zadanko z brzegu. A weźmy sobie, wykonajmy tą postać, bo tak się rzuca w oczy. Jak poprzednia. <coughs> Dobra. Spider-Man.
My spidey sense. Something close by.
Dawaj, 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 dawaj. Dobra, teraz tu jest coś dla Spidermana.
My spider sense.
To chyba nam odblokowywuje przejścia.
What is it?
Dalej.
My spider sense.
Dalej, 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 dalej. Coś tutaj jeszcze jest. I to wszystko. Więc teraz będzie nam potrzebna Jean. Lub też Phoenix, więc weźmy sobie Phoenix. Jakby jeszcze latała ta Phoenix, bo ona też wygląda na taką, która by mogła latać. Ale nie. Ale nie. Oh shit! Ja chciałem tego zrobić. Dalej, dalej. Nie. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Szybko, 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 szybko. A w ogóle myślałem, czy nie nagrać sobie jeszcze jakąś taką grę Lego. Bo ja bardzo lubię gry Lego i myślałem, czy nagrać jakieś, nie wiem, na przykład Lego Star Wars, The Complete Saga. Taka gierka fajna. To jest dość stara gra, bo to jest chyba jedna z tych pierwszych gier Lego. Bo z tego co pamiętam było Lego Star Wars The Video Game, Lego Star Wars 2 i potem było The Complete Saga. I to była chyba trylogia tych dwóch gier. Dobra, bo moja Phoenix się zablokowała. O, dobra. Teraz już się zablokowała. O co tutaj chodzi? Potrzebny nam będzie tor. Aha, musimy te kosze rozbijać. Na czas. A on daje dodatkowy czas? Taki jeden kosz daje. Dobra. Jeszcze jeden gdzieś. A tutaj. No i... Oh shit! Nie! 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 Dobra, jeszcze raz robimy. No shit, no ja nie umiem tą kamerą obrócać. To jest takie uciążliwe. Bo na padzie to by jeszcze się dobrze dało to zrobić. Ale na klawiaturze to ciężko. Albo mogliby przynajmniej, o, kamery na myszkę zrobić. Chociaż to jest już taka stara gra, więc właściwie też żadna gra nie ma, Lego w sensie, nie ma kamery na myszkę, więc Nie wiem, w Kangurka Kao sobie pograjcie, jeśli chcecie na myszkę. Dobra, nie gadajmy o Kangurku Kao. Mamy postać. Kim to jest? Kim to jest? Kto to jest? Bullseye. Bullseye. To nie jest on. Black Bolt. A w sumie to podobna postać. To są identyczne postacie dosłownie. No dobra, może nie. Nie są identyczne, ale są podobne strasznie. Co on robi? Rzuca jakimiś kartami? Ciekawa postać. Polecimy sobie z Kapitanem Brytanią, bo czemu nie? Tu jest od razu jakaś postać. Ile mamy już w ogóle postaci? Mamy 56 postaci. Tyleż mamy. A, nie kupiliśmy sobie tego gościa. Srebrny Samuraj. O, fajnie wygląda. Ma miecz, rzuca nim. Dobra, widzowie, to lecimy sobie do kolejnego zadanka. Tam sobie zaznaczyłem postać. O co tutaj chodzi? To jest schemat, ale to tyle? Nie, coś trzeba zrobić. Aha, dobra, wiem. Pamiętam to zadanie. Jak kiedyś robiłem je. To jest zadanie, gdzie trzeba... No shit. Trzeba po prostu na czas sobie porozbijać to dla Hulka. 2 z 7. Dobra, dalej, dalej, dalej. Dobra. To jest chyba od razu kolejne. Oh shit! No nie, dalej. O, jest. Uff, już myślałem, że nie zbiję. Dobra, muszę się skupić. Bo to jest akurat trudne. No nie! Dobra, jeszcze raz. Kurde, no ja nie mogę tym wycelować. To jest ciężkie. No oczywiście tak nie mogłem tego zrobić. Wiadomo. Z chwilę się zamknę, bo muszę się skupić. Bo to jest trudne zadanie w sumie.
Yeah! Mamy kolejną... No co? Co mamy kolejne? No mamy kolejne zadanko wykonane. I kto to jest? She-Hulk. O, to jest dziewczyna Hulka. <laughs> Blokuję sobie ją. She-Hulk. Co ona potrafi? O, potrafi jak jak on? <laughs> Jak Powerman. Tymi właśnie sobie podrzucać. O. I to jest właśnie przydatne, bo można sobie można nie używać Thora i robić wszystko jak Thor, tylko dobra, nieważne. To jest w ogóle jakiś samochodzik, ale do dupy. Do dupy, do dupy. Dalej nie wiem, gdzie jest ten zasrany, zażgany. <laughs> No po prostu, gdzie jest ten srebrny surfer? Bo już dawno szukam z nim zadania do wykonania. W ogóle tu jest jakiś klocek, ale nie robimy go, bo to jest jakieś gówno. <laughs> Dobra, o co tutaj chodzi? Tutaj mamy jakieś gówno. Co ja z tym muszę zrobić? Obrócę sobie kamerę. Shit, ja nie wiem, o co chodzi. Tu jest jeszcze ten jakiś klocek. A, to jest chyba na czas. Dobra, to sobie użyjemy tutaj Kolosusa na przykład. Aha, i to jest na czas, czy na co? Nie, to nie zdążę. Nie. Dobra, to musi być... Kurde, bo to jest trochę ciężkie. Dalej. Zjada czas. Jest, dobra. 129 złoty klocek. Widzowie, gdzie są dalsze jakieś postacie? Tu są te odrzutowce, ale ja ich nie chcę. Tu jest jakaś postać, ale sobie odblokujmy ją. Because why not? Because why not? Ile mam już tych postaci? To jest tak wiele. Lecimy z tą serią naprawdę jak burza. Naprawdę, naprawdę jak burza. Już mam 50, 50, prawie 51 już procent gry. Naprawdę lecimy jak burza z tą grą. Już jest która godzina? 20:15. Ja to nagrałem o 20:15, 15, widzowie.
To jest hit. To jest hit, to jest hit. Oj, to jest Czarna Pantera. Dobra, w ogóle zobaczmy, ile mam minut odcinka. Jest to 18 minut. Dobra. To sobie jeszcze porobimy jakieś zadanka.
Some thugs stole my milk.
Jakieś oprychy ukradły mi <laughs> zapach doprowadził mnie tutaj, ale po co mieliby kraść właśnie mleko?
I saw they steal milk is one can easily find in store. This smells like a trap.
Skoro jest w każdym sklepie, to mi wygląda na zasadzkę.
Help me take these villains down.
Pomóż mi się z nimi rozprawić. No cóż, może dlatego, że mają stroje więźniów. I żeby coś na szybko wykombinować, a nie iść do sklepu, to właśnie kradną <laughs> czarnemu panterze mleko. Dobra, co ja pierdolę w ogóle. Robimy sobie te zadanka tutaj. Zadanka, po prostu zwalamy tych wrogów. Ile tej kasy dostaję? Boże, monety razy 10. I to wszyscy... A nie, to jeszcze nie wszyscy. <laughs> Dobra, to wszyscy? No jeszcze nie? Jeszcze nie. Jeszcze ktoś? Nie.
Be handy in a fight.
Dobrze, że się walczy u twojego boku.
Thanks for the help.
Dzięki.
Now the people of this city may enjoy their
Dzięki za pomoc, teraz mieszkańcy tego miasta będą mogli w spokoju się cieszyć i Pepper Potts. Pepper Potts właśnie została odblokowana. I już ją widzę. No dalej. Pepper Potts. Nie potrafisz latać i nic nie potrafisz, więc to jest taki zwykły ludzik. Spoko. Spoko, spoko. Oj, tu jest od razu kolejna postać. A to jest chyba strój do tej, co blokowaliśmy. Tak? Z tego co pamiętam, to chyba jest strój do tej Pepper Potts. I chyba też dla Pantery. Tak! No to szybko ma do nas już jakieś zadanie.
The Roxxon Corporation on a Wakanda island.
Korporacja Roxxon planuje wykorzystać urządzenia w celu zdobywania bezcennego wibratium z wykazanej wyspy.
We cannot allow
Nie możemy pozwolić tym łodzikom na to. Dobra. Co musimy zrobić? Tam widzę coś dla Magneto. <coughs> Ale będziemy sobie musieli podlecieć. O nie, ja spadam. Nie. Nie chcę Lokiem w ogóle grać. Dawaj mi zielonego goblina. Ja teraz spadnę. Nie. Dobra, nie spadłem. Kapitan Ameryka. No, ale żeś rzucił tam deskę. Ej, co jest? Teraz ja mam deski. Ja zmienię na pana fantastycznego i... O, dobra. Jeszcze raz. Co jest? Jeszcze raz, kurde. Głupi, kurde. Dobra. Gówno. O, i teraz poszło idealnie. Po mojej myśli.
Dobra widzowie, to co będziemy musieli tutaj sobie dalej zrobić? <clears throat> Oj, oj, oj. Tutaj coś od razu mamy. <clears throat> Obróć się kamerą łaskawie. Dobra, dziękuję. Ale w ogóle skoczyłem pięknie. I deska? Czy nie deska? I deska. Deska nas ratuje. Deska nas ratuje. I mamy jakieś zadanie. Dobra. Znam chyba kolejność tego nawet zadania już. Już tyle razy robiliśmy to. Pierwszy to, do tego, to, tutaj, to, tutaj i to, tutaj. No i kurde prosto. Znam ten schemat na pamięć. Dosłownie na pamięć. Oh shit, co się stało?
People of Wakanda thank you.
Lud Wakandy jest ci wdzięczny i mojej pięści również.
You really didn't feel up to smashing that machine.
Rescue. Dobra, zaraz odblokujemy <laughs> tę rozkułę. Gdzie ona jest? Tutaj jest. O nie, ty. Dawaj. Rescue. Uuu, ona potrafi latać. O Boże, ale ma płomienie. Ja nie mogę. Świeci się normalnie na różowo. Tu jest od razu jakaś postać, to sobie ją odblokujemy również, because why not. Dobra, teraz sobie poprawię mikrofon, to powinno być mniej przestery. Dobra. Coś mi się wydaje, że w tym tutaj będzie to, czego szukamy, bo to było zakryte jakimś listkiem. <clears throat> O, i tak wiedziałem, że to będzie tutaj. I co teraz? Coś dla Magneto. I to chyba nam odblokuje. Dobra, dalej kamero. Dalej. Dalej kamero. O, dobra. Magneto, Magneto, Magneto. I co? Myślę właśnie sobie, czy nagrać LEGO Star Wars The Complete Saga. Gra już jest trochę stara, bo wyszła w 2007 roku. Z tego co wiem. Chyba w 2007, czy tam 2008? W 2007 chyba. Tak, chyba w 2007. I co?
I just saw someone who looked exactly like you.
I co? O, postać.
My twin.
Super wiewióra. Co potrafisz? O! Potrafisz szybować. Fajnie. Coś co jest, bo chyba coś tam jest. Czy ja jestem ślepy? Tu jest chyba schemat? Tak, dobrze widzę. No to mamy schemacik, pięknie. Ciężarówka policyjna, świetnie.
Super. Te pojazdy to chyba sobie odblokujemy na samym koniec gry. Tak mi się wydaje. Chociaż nie wiem, bo nie chce mi się trochę tych automatów sprawdzać. Albo już sprawdzę te automaty, już jak wam będzie, widzowie. No co, myślę nad nagraniem LEGO Star Wars The Complete Saga lub na przykład LEGO Władca Pierścieni, lecz LEGO Władca Pierścieni jest naprawdę tak bardzo chronione prawami autorskimi, że to naprawdę. W sensie chodzi tutaj ogólnie o to, że sceny, <clears throat> a właściwie to głosy aktorów są wzięte po prostu z filmu. Przez co cały czas są prawa autorskie. Więc się trochę boję o to, by nagrać LEGO Władca Pierścieni, bo jest tak chronione jak żadna inna gra LEGO. Dosłownie. LEGO Marvel Super Heroes nie ma takiego problemu, bo dialogi, mimo to, że są aktorów, którzy grali, chyba tych aktorów, którzy grali na przykład tego Tony'ego Starka, dalej. Chyba to są ci aktorzy. O, tu jest coś dla Ant-Mana. To są głosy właśnie tych aktorów, ale to nie są głosy z filmu, więc to nie ma praw autorskich. No to nie ma praw autorskich. Więc po prostu wszystkie sceny. Głos aktorów jest wzięty z filmów, dlatego bardzo się obawiam o prawa autorskie, dlatego chyba lepiej sobie właśnie te LEGO Star Wars The Complete Saga nagrać, patrząc na to, że tam postacie w ogóle nie gadają. Serio, tam nie ma w ogóle dubbingu. Żadnego. I polskiej wersji językowej też nie ma niestety, ale po angielsku to chyba nie będzie problem nagrać tej gry. Albo jak już, to na przykład, nie wiem, LEGO Piraci z Karaibów też bym mógł nagrać. Albo <clears throat> LEGO Star Wars Wojny Klonów. Bo to też taka fajna gra. To jest LEGO Star Wars Trójka. Albo na przykład LEGO Piraci z Karaibów. Bo LEGO Piraci z Karaibów były fajni. Było to fajne. Dobra. LEGO Piraci z Karaibów. No można by było nagrać LEGO Piraci z Karaibów. Ale dobra. Co mamy się tutaj dalej sobie zrobić? Gamorę mamy do blokowania. To jest chyba Gamora. Bo wygląda jak Gamora. To jest ta chyba z LEGO Marvel Super Heroes 2. Sobie blokujmy tą Gamorę. Gamora. Gamora. O, to jest w ogóle wyścig. To sobie go wykonamy zaraz.
You know what there isn't enough of?
Czego stanowczo nam brakuje?
Superhero music.
Superbohaterów muzyków?
And no, definitely can't.
Co? I nie ta żółwa papka w wykonaniu da... Co ty do mnie gadasz? Nie wiem, o co chodzi.
Had the chance in a long time.
If you find one for me, it's time for the Draxophonist.
Ale o co chodzi? Draksofonisty? What the fuck? Dobra, gdzieś musimy chyba lecieć. Jest to chyba gdzieś daleko. Ale na spokojnie. Albo sobie tam polecimy naszą nową postacią. YOUNGMICHAŁ. Którą sobie odblokowaliśmy. Blokowaliśmy, po prostu sobie ją zrobiliśmy. Ale fajna jest ta postać, naprawdę. Jest superowa. Dobra. Cóż ja muszę coś zrobić? Na górze coś mamy. A, mamy coś. <laughs> No i znowu. A, Ant-Man musi zrobić, ale też możemy to zrobić na przykład Battery. Znowu ta głupia kombinacja. No już to znam na pamięć dosłownie. Tak. O. Nie trafiłem, no shit. Tak. I co? I tak, tak. Proste. Jak buty spod sklepu. Dobra, co ja pierdolę w ogóle. Mamy dźwignię. Pewnie ona nam da właśnie dostęp do tamtego miejsca, gdzie jest to jakieś Draxo coś tam. I mamy... I co to jest? Jakiś... Nie wiem, ja się nie znam na instrumentach. Ogółem. Jakiś klakson, czy co to jest? <laughs> Ja naprawdę nie wiem. Dobra, zajedziemy sobie już tam moim bohaterem. A idealnie trafiłem mojego bohatera. Fajnie by było, jakby jeszcze te postacie miały swoje ikonki własne. Tak to by się wyświetlał ten wielki Lokiego łepek. Bo to jest od Lokiego, tak? Tak. Należą ci się podziękowania na mój nowy winylu, bo coś tam. Dobra, Gamora. Blokowaliśmy sobie Gamorę. I tam już na górze widzę jakąś postać, albo blokujemy sobie tę Gamorę. Nie ty! Dobra, dawaj. Gamora! Tu, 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 tu. Dobra, widzowie. My sobie wracamy na helikarier. Wracamy sobie na helikarier. Oj, Czarna Pantera. Dobra, ale to w następnym odcinku. Co? Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w następnym odcinku i co? Pa!